Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry pani.
Witam po raz pierwszy na naszych kanapach w KIKE i od razu gorące pytanie do pana. Jakie są priorytety z perspektywy pana dla U K E po tych pierwszych czterech tygodniach bycia prezesem?
To jest duże wyzwanie. Dzień dobry Państwu, a faktycznie urząd, jaki zastałem, jest w stanie, który chciałbym poprawić. Przede wszystkim pod tym kątem, żeby, żeby urząd stał się bardziej partnerem do dyskusji w, z, z firmami, które z nami współpracują, żebyśmy byli otwarci na te rozmowy, żeby urząd pomagał, a nie tylko i wyłącznie był urzędem sensu stricte. I wydaje mi się, że w tym obszarze jest najwięcej do poprawy i w tą stronę na pewno będę chciał iść. Natomiast to, co niewątpliwie dla Polski i dla, dla nas jest najważniejsze, czy najbardziej dużą zmianą będzie, to jest zmiana związana z regulacją internetu. O tych e, e, legislacjach mówiłem u siebie na panelu, więc tutaj nie chciałbym się dalej powtarzać. Natomiast to, co faktycznie bym chciał, to za dwa trzy lata mieć świadomość tego, że Polska jako urząd, jako Polski Urząd Regulacji rynku Telekomunikacyjnego jesteśmy znaczącym głosem nie tylko może w Europie, ale również na całym świecie, ponieważ też współpracujemy z instytucjami międzynarodowymi.
Brzmi to bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
To jakiego wsparcia, jakich zmian mogą się spodziewać nasi operatorzy w tym najbliższym czasie? I ja wiem, że jest bardzo świeżo <laughs> po tym wszystkim, co, co się zadziało, ale jaka jest pana idea na to?
Tak jak wspomniałem na prezentacji, po pierwsze e, bardzo bliskie mojemu sercu i moim doświadczeniom zawodowym są e, kłopoty małych i średnich operatorów telekomunikacyjnych. Wiem, z czym się borykaliśmy. Państwo dalej się pewnie borykają. Natomiast to, co z mojej strony na pewno mogę obiecać, to a uproszczenie systemu do raportowania, uproszczenie tych danych, zmniejszenie na obowiązków, szczególnie dla małych operatorów, bo tam, gdzie jest bardzo mało osób, to każda regulacja, każde żądanie, jeszcze pod groźbą kary, e, sprawozdawczości jakiejś bardzo zaawansowanej powoduje, że to jest po prostu duża ilość czasu pracy, szczególnie jeżeli ktoś się stara faktycznie zrobić to dobrze i, i wywiązać się dobrze z tego obowiązku. A na koniec dnia nie zawsze użytek, który będziemy robili z tych wszystkich danych, jest na tyle warty tej pracy tych wszystkich ludzi, którzy to, to robią. Więc to jest to pierwszy obszar, na którym już pracujemy. Drugi obszar, który, który ja bym bardzo chciał, to chciałbym podkreślić rolę małych i średnich operatorów. O tym też mówiłem na panelu. To jest naprawdę jedna czwarta rynku polskiego, to jest ogrom, jakbyśmy na to nie liczyli, bo chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli, że to, co ja w tej chwili widzę, to to, że jest wasza ogromna siła w tym, że będziecie razem i będziecie mogli to jak gdyby zmonetyzować, że się tak nieładnie powiem, ale, ale, ale faktycznie tak, że na koniec dnia to jest inwestycja na przyszłość dla was wszystkich i wasza współpraca. To doskonale było widać w mojej poprzedniej pracy, gdzie miałem okazję um, odpowiadać za ogólnopolską sieć edukacyjną i tam, jeszcze raz powtórzę, M D O, jak i wasze stowarzyszenie spowodowało i to, że umieliście się dogadać, spowodowało, że byliście największym dostawcą e, łączy dla szkół w Polsce. Więc to jest chyba potencjał, który, który ja bym bardzo cieszył się, jeżeli byście go wykorzystali.
Okej. I ostatnie pytanie z mojej strony. E, rynek hurtowy. Jesteśmy w takim miejscu, gdzie trzeba trochę zmienić, aby nadążyć nad, nad, nad tym, co, co widzimy w przestrzeni. E, jaki macie na to pomysł?
Rynek hurtowy jest nowością. No, czy w Europie już wcześniej gdzieś tam występował, w tej chwili się faktycznie buduje. To, co na pewno chcemy zrobić i nad tym też już są prace, to na przykład zmiana sprawozdawczości również dla rynku hurtowego i detalicznego. Czym innym będziemy oczekiwali od firm, które są związane stricte tylko i wyłącznie z hurtem, a czym innym będą sytuacje, gdzie jakieś dane są potrzebne z rynku detalicznego. Rynek hurtowy generalnie moim zdaniem ma szansę bardzo dobrze się w Polsce rozwinąć. Są problemy, są też, spotykałem się z przedstawicielami już rynku hurtowego w Polsce, ze stowarzyszeniami, które je reprezentuję i widzę te problemy i one są moim zdaniem dosyć krótkoterminowo do przejścia. Głównie tutaj mam na myśli fakt współpracy i nawiązania pewnego dialogu, procedur, które pozwolą przyspieszyć wydawanie decyzji i przyspieszyć działalność na rynku hurtowym.
Okej, super. Dziękuję za dzisiaj i mam nadzieję, że jeszcze wielokrotnie będziemy mogli porozmawiać w ramach KIKE.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Z panią zawsze.
<laughs>